Ciao ragazzi, witam Was w pierwszym odcinku z zupełnie nowego miejsca, w pierwszym odcinku relacji z Neapolu, w zasadzie z okolic Neapolu. Po raz piąty z rzędu jesteśmy tutaj na koniec sezonu na szosowym wypadzie. No i najbliższe dni będę Was męczył widokami z południa, w zasadzie no ze środka Włoch. Tych bardziej magicznych Włoch, prawdziwych, nie tych północnych. Siesta się skończyła, pogoda się poprawiła, Włosi wyjeżdżają do swoich spraw. A tej pogoda rowerowo idealna, 23 stopnie, już sucho, aczkolwiek dzisiaj trochę wieje, więc traska instalacyjna, jakieś 60-70 km w zależności od wariantu. Jedziemy przez Sorrento w stronę Positano. Zobaczymy, czy Positano dzisiaj będziemy jechać, bo tam będzie wiało od strony morza i Capri okrutnie. No i taka to jest ta jesień we Włoszech. Puściutko, a to, że jest pusto akurat tak bardzo, to nie jest zasługa tylko jesieni, tylko ogólnie dziwnych covidowych czasów, bo brakuje Amerykanów i na przykład Australijczyków, którzy nie mogą od siebie wyjechać, bo tutaj nawet mimo siesty, nawet mimo tygodnia i po sezonie było dużo, dużo więcej ludzi niż jest. No ale cóż, no my korzystamy. Jest faktycznie pusto, ale trzeba uważać, w miejscu publicznym trzeba mieć maseczkę. Włosi tego pilnują bardzo mocno i mandaty są bardzo dokuczliwe, bo nawet 1000 euro. A cóż, pewnie no pytania rower. Jak widzicie, zabrałem tutaj Lokę, ale w wersji mocno szosowej, czyli wjechały nam niższe stożki, ponieważ na tutejsze drogi i ten wiatr uważam, że 38 to jest absolutnie wystarczający stożek. Nie chciałbym tutaj jeździć na 50 lekkich, bo naprawdę bardzo mocno by rzucało, więc 32 Panaracery, Gravel Kingi, Slicki, 38 obręcz i jest myślę, że idealnie na tutejsze warunki.
Czemu w ogóle Neapol i te okolice? Najbardziej specyficzne rowerowe miejsce, do którego jeżdżę. Znaczy sam Neapol jest totalnie nierowerowy, tu się po prostu nie da jeździć rowerem. Natomiast na południe od Neapolu, wybrzeże amalfitańskie, półwysep Amalfi, to jest po sezonie naprawdę przepiękny rowerowy region z pięknymi drogami, z ładnymi górami, z ciekawą kulturą, no to jest mocno powiedziane, ale jest naprawdę jest bardzo, bardzo egzotyczny region, nawet nie tylko patrząc z perspektywy Polski, ale nawet całych Włoch, bo ktoś, kto tutaj był, pewnie dobrze wie, o czym mówię. Jest to taki miks Włoch gdzieś z trzecim światem zagubionym w Europie, więc Neapol albo się kocha, albo się nienawidzi. Raczej ciężko wypracować jakiś stan pośredni. Ja jestem raczej z tych, którzy się w tym regionie zakochali. Oczywiście absolutnie nie mógłbym tutaj mieszkać, ale bardzo, bardzo lubię tutaj wracać właśnie po sezonie ze względu na widoki, kuchnię i ten taki niepowtarzalny klimat tego chaosu, którego nie chciałoby się mieć na co dzień, ale naprawdę fajnie jest na niego patrzeć, kiedy się tutaj przyjedzie. Jest i gravelowa krew. Jeden. Specjalnie wziął, specjalnie kupił gravela na ten wyjazd. To jest zawodnik. Pierwszy...
To nie espresso.
W cenie espresso, tak. Pierwszy topstone, jakiego mamy pod ręką w końcu. Wygląda na zadowolonego. Wojtek w ogóle chyba jeszcze nie wie, ale chyba...
Jeszcze nie wiem, ale myślę nad tym intensywnie.
Ty w ogóle pierwszy raz w życiu na gravelu jeździsz?
Tak.
No.
Znaczy drugi po tych trzech kapciach tam w roku.
Dobry zawodnik.
Zetknięcie z tematem.
Kupił rower dzień przed wyjazdem, w zasadzie w dniu wyjazdu i wziął od razu na Neapol. A tam, słuchajcie, Capri w całej okazałości. Dzisiaj chyba wyjątkowo kapryśna pogoda tam panuje, bo skoro tutaj tak wieje, to na Capri myślę, że jest hardkorowo. Nie chciałbym tam dzisiaj płynąć i siedzieć. Ale cóż, no jedna z najbardziej popularnych miejscówek, jeżeli chodzi o podróże poślubne Amerykanów. Całe wybrzeże Amalfi w ogóle. W tym roku trochę ich brakuje tutaj, nie da się ukryć, ale w normalnym sezonie, w normalnym roku to jest po prostu oblegana miejscowa przez Amerykanów. Patrzcie, jak ciśnie gravelowiec. Noga taka, że o, rower się nie liczy. To są, słuchajcie, piękne widoki na nawigacji. Szkoda, że pod górę, ale serpentynki jak złoto i to jest taka część półwyspu, gdzie naprawdę ruch jest zerowy. Jest i on.
Uśmiechnięty.
Uśmiechnięty. Nie no, Wojtek jest zawodnik. No Wojtek też nie jest nowa postać, my się z Wojtkiem znamy z wyścigu. Też jest członek świętego grona organizatorów
Dream Teamu.
wyścigowego. No i Wojtek kolarz rajdowiec. Ty to prędkość lubisz z innego świata trochę też.
Troszkę tak.
Trochę tak, ale to w sumie naturalne, że ludzie od motocykli, samochodów się na szosę przesiadają, bo prędkość jest, góry są, piękne zakręty są, więc o to chodzi.
Najpiękniejsze jest to, że masz czystą przyjemność z jazdy. Zarówno samochodem, jak i rowerem.
Tak. Fajnie jest, właśnie mi tak brakuje tutaj, żeby tu jeszcze mieć furę.
Tak.
2 dni rowerem i dzień samochodem.
I w nocy tutaj przejechać od Sorrento w górę.
Tak, tak, tak. A to są takie drogi, że kurde, bajka.
A potem się dziwią wszyscy, że włoscy, że francuscy kierowcy są bardzo dobrzy.
Tak, no, jak się w takich drogach jeździ.
Przyjechał Święty Graal.
Dokładnie, kozioł. Kozioł dzisiaj solista, proszę. Pierwsza włoska przerwa na kawkę. W końcu. Najważniejsze. Po to się tu przyjechało. To jest najważniejsze. Słyszę? Nie, ale wiesz, bardziej, że pierwszy dzień, w końcu kawka we Włoszech. I to w miejscu takim, w końcu, z daleka od turystów, z daleka od cywilizacji, czyli najlepiej. Tutaj myślę, że 90% klientów to są po prostu mieszkańcy wioski. Nie? To jest najpiękniejsze.
Taki, że po prostu chyba już w ogóle nie.
Krakowskie gołębie tak będziecie wyglądać, jak turystów zabraknie właśnie. Zachudzony. A zauważyliście, że ma kolor kawy z mlekiem? Ciekawe.
Właśnie prawo jeszcze
Coś pod tobą się kozioł kręcą.
Tak. Bo jem ciasto, dlatego.
Na jeżym ciastka. No. No ale już są, całe stado już jest, kurde, jak ja was nienawidzę. Przypomina mi się ten balkon, który się było żal wyjść. Masakra. Co tam jest, wielki geografie?
Tam proszę ciebie widać teraz Park Narodowy Monti Lattari. Pod nim znajduje się Positano oraz Amalfi, a także Ravello. I tam teraz jedziemy.
Tam właśnie tam, takie rzeczy.
Prosecco.
Drogą wzdłuż Costa Amalfitana.
Prosecco. Dokładnie.
Na Limoncello.
I na Limoncello, tam jest wybrzeże Costa Margherita. Zaraz obok.
Costa Ferolla.
No Margarita to jest wieczorem za 4 euro tutaj.
Tak. Dokładnie.
Czyli marinarę.
Tak? Kto to jest?
To jest taka pizza.
Pizza.
Bardzo dobra. A też jest taki napój na przykład byś chciał.
Pizka. Zawsze wracamy stąd ciężsi o 2 kilo przynajmniej.
Tak lekko, no.
No. Jestem ciekawy, jak to wpłynie na Wojtka. On jest autentycznie za chudy.
Tak.
Więc zobaczymy.
Specjalnie tylko ten raz polecaliśmy, stwierdziliśmy, że jest zbyt uchudzony, więc musimy go troszeczkę podtuczyć.
Mamy taką pizzerię, która jest szczególnie tłusta, więc tam ci damy, tam ci pizzkę. A nasi nowi znajomi z Warszawy właśnie odkrywają góry. <laughs> Dokładnie.
Uraki lokalnych gaz.
<laughs> Dokładnie. Tak, to jest to moment często powtarzany na naszych wyjazdach, prawda?
Góry Kalwarii.
Nasi znajomi z gór Mazowieckich.
Dokładnie, z górki Kalwarii, góry.
I dlatego na wyjazdy z Maćkiem zawsze jeździ nowa grupa.
Tak. Zawsze. Moja ulubiona góra to góra kawiarnia. Maciek powiedział, że już podjazd zakończony, także wsiadamy.
Z autobusem jedziemy.
No, teraz czas na autobus. O której ten autobus jedzie?
Za 3 minuty.
Ale to był gaz! Finish!
Był gaz, był gaz.
Jest podium, proszę.
Z mety do Vico Equense, nie, nie do mety.
Ale poszli, kurde, na stojąco całość prawie że szła. Coś pięknego.
Na pełnej.
Taki dumny, patrzcie, kurde, jest. 1286 czas na Stravie.
Krakowski Cancellara. Nie, ale na Gavi, na tym, na Gardenie zrobiłem ostatnio 198 na 60 tysięcy.
To cholera jasna.
No.
Jednak w ten Ford jak jest pusty, to idzie pod górę.
Jestem tylko za...
Ale jak na pierwszy dzień 60 km, a miało być w ogóle zero, bo miało lać cały dzień, więc bajeczka.
No, myślę, że nie ma sobie to
Teraz dojeżdżamy i pizza. A mamy już opracowaną listę miejscówek, ponieważ swojego czasu w kancelarii Kasi na praktykach był Włoch z Castellammare, który sprzedał nam listę najfajniejszych knajp w tej miejscowości.